Eee, hej, za... Ja, nagry... ja będę nagrywała, nagrywał filmiki do końca wakacji. Znacie Dawidka, nie? Sa- y, opowiadanie życia Sawany. Sawana jest moim pet shopem, a ja jestem pet shopem właśnie, no, Zuzki. Wymieniłyśmy się do końca wakacji tylko. To była informacja Basika, a teraz zaklinowałem się. To, wyj- to wyjdź bocznym wyjściem. No i mnie jeszcze nie znacie, jestem Luna. Ja jestem Amanda. Zaraz pokażę wam, co ja umiem. Patrzcie, to się ciągle nagrywa, tak, tak. I patrzcie, tu ona ma takie dwa T. To patrzcie. Naciskam na to i ona się tak fajnie świeci. I od teraz em, Luna i Amanda to będą najlepsze przyjaciółki. Znaczy, od wczoraj już nimi są. No. Ja jestem Basik. Dopiero teraz się dowiedziałam, znaczy teraz, no, wcześniej, no bo grałam w Littlest Pet Shop i zobaczyłam, że on się nazywa Basik. B -b -b Basik. Jej. B -b -b Basik. Jej! Uspokoisz się? Mm, chyba nie. Okej, okay, um, chyba będziemy się z wami żegnać, bo jest już... Um, Okej. Teraz to już chyba nie wierzę. Jest dwudziesta jeden teraz. Więc pa pa. Narka. Pa. Pa pa.